Cześć, witajcie. Postanowiłem nagrać całą serię oddzielną o Chinach, z racji tego, że trochę łączy mnie z tym krajem, z tym językiem i opowiem w tym programie, co rzeczywiście łączy mnie z tymi Chinami, a także trochę o tym, czy rzeczywiście jest to prawda, że język chiński dla nas jest najtrudniejszym językiem na świecie, czy jest jednym z trudniejszych. Przede wszystkim warto, żebym się przedstawił, jeżeli chodzi o moje wykształcenie i zainteresowania Chinami. Skończyłem studia wschodnie na Uniwersytecie Warszawskim, skończyłem biznes chiński na Akademii Leona Koźmińskiego i kończę teraz China Studies po angielsku na Uniwersytecie Jinańskim, czyli Jinan University w Kantonie, czyli na południu Chin. No i jakby moim zdaniem to obliguje mnie do tego, żeby już móc zacząć trochę wypowiadać się na tematy chińskie. A także przeczytałem w tym roku trochę książek, w zeszłym kilkadziesiąt, wcześniej jeszcze też sporo książek na temat Chin. W związku z czym no, za mną raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ponad sześć półek książek o Chinach na temat języka chińskiego, a także uczę się języka chińskiego od roku tak naprawdę, no niecałego roku na poważnie, więc już coś tam mogę powiedzieć na temat też języka chińskiego. No i przechodząc do konkretów, czy język chiński jest najtrudniejszym językiem na świecie? To zależy. Dlatego, że jeżeli spojrzycie na takie clickbaitowe strony, zobacz, jakie najtrudniejsze są języki na świecie, naukowcy odkryli, albo amerykańscy naukowcy ujawniają, jakie są najtrudniejsze języki świata. To są rankingi robione dla osób, które jako pierwszym językiem posługują się językiem angielskim. Użyję teraz takiego słowa, którego niektórzy nie lubią, czyli my jako Polacy jesteśmy uprzywilejowani, jeżeli chodzi o naukę języka chińskiego. Co to znaczy? To znaczy, że my od urodzenia posługujemy się takimi dźwiękami jak si, jak dzi, jak no, podobnymi też do nich, bo w języku chińskim dokładnego takiego idealnego odzwierciedlenia tych nie ma z, z tych dźwięków, ale jest s, jest si, trochę inaczej to brzmi niż nas, nasze si, ale jest bardzo bliskie, tak? Czy dż. Więc jesteśmy już obdarzeni tym sposobem wypowiadania się, który ułatwia nam słyszenie tych dźwięków, a także wypowiadanie tych dźwięków, które na przykład osobie, która zna tylko język angielski, no sprawiałyby olbrzymie kłopoty. No miałem też na zajęciach osoby z innych państw, przynajmniej przez jakiś czas, jak chodziłem na taki nudny i beznadziejny kurs. No i też będę na pewno w tej serii opowiadał o nauce języka chińskiego, jakich błędów unikać, to taka krótka dygresja. No ale osoby z zagranicy, z wielu państw no, nie radzą sobie z wypowiadaniem pewnych słów po chińsku, dźwięków, a my jako Polacy jesteśmy już nauczeni tego, jak to wypowiadać, no może z lekką korektą, która się przyda nam, ale to szybko się nauczymy na pewno, jak zaczynamy lekcję języka chińskiego, wypowiadać te dźwięki, które są bardzo podobne, bardzo zbliżone do tych, które my już znamy. W związku z czym odpowiedź brzmi nie. Język chiński dla nas, dla Polaków nie jest najtrudniejszym językiem świata. Oczywiście dochodzi tutaj wiele innych aspektów. Omówię te najprostsze, które dla mnie w języku chińskim no, są niesamowitym odkryciem i żałuję przez to, że nie nauczyłem się tego języka, znaczy inaczej, nie uczyłem się tego języka wcześniej. To znaczy, gramatyka jest banalnie prosta. Jest naprawdę niewiele do uczenia się kolejności na przykład słów w zdaniu, czy różnych takich gramatycznych rzeczy, które u nas nie występują, ale są proste do zapamiętania, bo to są niewiele jest schematów. Tam nie ma za bardzo czasu, bo tam nie ma czegoś takiego, co wskazuje na czas wykonywania czynności. Dodaje się tylko czas wykonywania czynności, wtedy on wskazuje na to, kiedy zostało coś wykonane. Nie ma żadnych odmian przez osoby, przez przypadki, więc to jest naprawdę prosty język, jeżeli chodzi o te sprawy. Jeżeli chodzi o wymawianie słów, dla nas to jest raczej proste, tak jak wspomniałem. A jeżeli chodzi o pisanie znaków, no to tutaj trochę trzeba się wysilić. No i trzeba zauważyć, że język chiński nie jest językiem, którego uczymy się e, krótko. To jest język, który będziemy się uczyli przez całe życie i na pewno e, nie nauczymy się go w taki sposób, że jak ktoś posadzi koło nas Chińczyka, zamknie oczy, no to nie usłyszy różnicy. Usłyszy różnicę, która nie, nie, nie będzie jakaś gigantyczna, ale jednak będzie występowała. Więc y, można powiedzieć teraz, że aha, to no może jednak to jest jedno, najtrudniejszy język. No moim zdaniem do pewnego poziomu, czyli na przykład zaawansowanego, to nie jest trudny język, w sensie tak naj, najtrudniejszy język. Jest, y, powiedziałbym, zakwalifikowałbym go jako język czasochłonny. Trzeba dużo się napracować, żeby na pewno znać i mowę, i pismo. Bo w samej mowie jesteśmy w stanie nauczyć się naprawdę zaawansowanego języka bez, bez znaków dość szybko. Tylko problem jest taki, że nic nie przeczytamy. Oczywiście, no też nic nie napiszemy, ale odręcznie nie musimy pisać, bo już teraz prawie nikt odręcznie nie pisze. Jest do tego pinyin, o którym opowiem szerzej pewnie kiedy indziej. Natomiast tutaj wspomnę, że to jest właśnie taki fonetyczny zapis tych znaków, konkretnych wyrażeń, konkretnych słów, także zdań później jak rozbudujemy. Więc jeżeli chodzi o mówienie, o gramatykę, to jest prosty język. No może inaczej, jest średnio zaawansowany. W porównaniu do oczywiście tego, co, co myślałem wcześniej, czyli że to jest najtrudniejszy język. I jeżeli chodzi o pisanie znaków, no to jest kwestia trzystu siedemnastu radykałów, czyli tych różnych konstrukcji, tak kresek, tak różnych tam pętelek, które pojawiają się w języku chińskim.
No i tego będziemy się musieli uczyć przez całe życie, bo to jest niemożliwe, żeby to opanować na pamięć wszystko. Też Chińczycy sobie nie radzą z wieloma znakami, to nie jest żaden powód do wstydu, ponieważ to nie jest takie proste. Ale jeżeli chodzi do pewnego poziomu, żeby opanować to do kilku tysięcy znaków, to nie jest najtrudniejszy język świata i uważam, że wielu Polaków przez to, właśnie w tym ja wcześniej, nie brało się za język chiński, ponieważ straszono tonami. O, to jeszcze może o tych tonach. No, wiele osób, które uczyło się języka chińskiego, uczy się, czy nawet są nauczycielami, czy żyją w Chinach, mówią, że można mówić bez tonów, tak? Oczywiście zaznaczając konkretne słowa e, gdzieś tam tymi tonami, żeby nie wyszło coś bardzo głupiego. Ale Chińczycy też często, jak rozmawiają ze sobą, pochodzą z różnych prowincji, mają różne akcenty, tak, czy na przykład ktoś z południa rozmawia z kimś z północy, to też często domyśla się po, po całym zdaniu, o co chodziło rzeczywiście drugiej osobie. Więc nie ma się co przejmować tymi tonami, to nie jest tak, że się ich nie nauczycie, to jest dość proste, tylko że też nie można popadać w drugą stronę w taką hipertonozę, czyli w to, żeby mówić za każdym razem w taki sposób, żeby tymi tonami trafiać. Trochę oczywiście udaję i przenoszę to na język polski, żeby było w miarę zrozumiałe, o co mi chodzi. E, więc nie ma się co przejmować tym, gramatyką, nie ma co mówieniem się przejmować za bardzo. Dopiero rzeczywiście, co nie jest trudne, ale czasochłonne, pisaniem i rozpoznawaniem znaków, które będziemy się uczyć i uczyć i uczyć i zapamiętywać i przypominać sobie. Są pewne ułatwienia, na przykład to, że jak po pewnej części znaku jest coś takiego samego napisane jak w innym, to prawdopodobnie wypowiada się go w taki sam sposób, tylko pewnie w innym tonie. To tak już pokrótce jeszcze jakaś taka ciekawostka. No więc tak zbiorczo odpowiadając, język chiński nie jest najtrudniejszym językiem świata. Jest językiem czasochłonnym, wymagającym systematyczności, ale nie jest językiem bardzo trudnym, jest średnio trudny. Może tak bym go zakwalifikował. Myślę, że w następnych programach też opowiem o tym, w jaki sposób ja się uczę, w jaki sposób się uczyłem i co uważam za stratę czasu i podpowiem, co robić, żeby nie popełniać moich osobistych błędów. A to by było na tyle dzisiaj. Na pewno będę kontynuował tę serię i nagrywał o Chinach więcej różnych rzeczy, o książkach, o ciekawostkach, o geografii i tak dalej, i tak dalej. Na pewno nie zabraknie też polityki, spokojnie. Do zobaczenia.